Przedłużać, bo też flota interesującym tematem jest dzisiaj. E, oddaję głos panu prezydentowi.
Proszę Państwa, dziękuję za przybycie. Chciałbym przekazać Państwu informację, która dotyczy mnie osobiście, w związku z tym osobiście to czynię. Czasu zajmę Państwu niewiele. Pozwolę sobie przeczytać tą informację, napisałem ją, aby nie uronić tego, co najważniejsze. Konferencja spowodowana jest koniecznością ucięcia wszelkich dywagacji czy wręcz spekulacji dotyczącej mojego startu w nadchodzących wyborach parlamentarnych. Wiem już, że rozpoczęły się w niektórych kręgach przygotowania do nowych wyborów samorządowych. Dzielone są stanowiska. Bardzo mocno o tym się w naszym mieście dyskutuje. Okres niepewności sprawia liczne trudności, które ja również odczuwam w, w zakresie funkcjonowania urzędu oraz podległych mi placówek. Liczne artykuły prasowe, zapytania mediów, pytania kierowane do mnie przez mieszkańców miasta w kwestii uczestnictwa w wyborach zmuszają mnie do wypowiedzenia się w tej sprawie tu i teraz. Uważam, że Świnoujście powinno mieć swojego reprezentanta w parlamencie. Jak Państwo wiecie, ostatnie lata niestety nie byliśmy reprezentowani jako miasto przez naszego współmieszkańca w parlamencie. Przedstawiciela, który będzie walczył o miasto, o zachodniopomorski region, w tym przede wszystkim o realizację marzenia wielu mieszkańców i gości miasta, jakim jest turizm. Wiele osób widziałoby mnie w Sejmie. Ja uważam, że startując miałbym szansę te wybory wygrać. Jesienią ubiegłego roku, startując w wyborach samorządowych, obiecałem mieszkańcom Świnoujścia, że przez najbliższe cztery lata podejmę wszelkie działania zmierzające do dalszego, yy, zmierzające do dalszego społeczno-gospodarczego rozwoju miasta. Odchodząc z samorządu, zawiódłbym zaufanie tych wszystkich, którzy oddali swój głos na mnie w ostatnich wyborach samorządowych. Mój start w wyborach i ewentualna wygrana to nowe wybory samorządowe, poprzedzone zarządem komisarycznym. To możliwa destabilizacja tego, do czego Świnoujście przez wiele ostatnich lat dochodziło. Rozpoznawalnej marki, prężnie rozwijającego się kurortu i portu. Biorąc te wszystkie kwestie pod uwagę, podjąłem decyzję nie kandydowania do parlamentu, pozostaję w samorządzie. Kocham Świnoujście i zamierzam nadal pracować nad, nad rozwojem tego miasta. Dziękuję bardzo.
Czy są pytania do pana prezydenta w tej kwestii?
W kwestii tego, co się będzie działo za chwileczkę, czyli floty Świnoujście, czy tam też zresztą pan prezydent.
Zamurowałem.
Jeżeli nie macie Państwo pytań, to jeszcze chciałbym przekazać jedną informację. Jak Państwo widzicie, widzicie to e, e, obok mnie siedzi pan, jak zawsze, pan Robert Kalerus, e, rzecznik, a od e, niedawna kierownik Biura Informacji i Konsultacji Społecznych. E, współpracować z panem Karelusem w realizacji celów postawionych przed tym biurem będzie pani redaktor niedawna już nie, ale no, będzie pani jeszcze na pewno redaktorem, e, pani Hanna Lachowska-Nowak,
Bardzo mi miło, wszyscy się znamy.
która od drugiego maja jest pracownikiem Urzędu Miasta i wspólnie będzie służyła na rzecz Państwa, również przekazując jak najwięcej, mam nadzieję, dobrych informacji.
Dzisiaj otrzymają Państwo telefon komórkowy pani Lachowskiej, także mail do niej, więc jeżeli do mnie nie będzie można się dodzwonić, w co wątpię oczywiście, to będzie można kontaktować się. Słucham, Telewizja Polska.
Panie prezydencie, jeszcze, bo doniesienia prasowe były, były takie pogłoski, one też nie były wyssane z palca, to znaczy, że pan się wahał, pan rozmyślał w ogóle o tym. To nie była taka prosta decyzja?
Tak, oczywiście brałem to pod uwagę, kiedy, kiedy zastanawiałem się i, i, i rok temu nad swoimi dalszymi krokami, kierunkiem, w którym powinienem zmierzać, brałem również pod uwagę to, że być może na, na zwieńczenie mojej kariery zawodowej, bo przecież to nieuchronnie się zbliża, aczkolwiek nie określam tutaj terminu, bo, bo powiedziałem, że zamierzam pracować w samorządzie, jeżeli będzie potrzeba, jeżeli mieszkańcy Świnoujścia tego będą, będą chcieli i tak sobie życzyli, to mogę pracować jeszcze długo. Natomiast brałem pod uwagę to, że, że takim no, końcem kariery to start w wyborach do parlamentu, bo obserwując to, co dzisiaj tam ma miejsce i traktowanie samorządów, polskich samorządów, nie Świnoujścia, ale polskich samorządów przez parlament, czyli lub inaczej powiem, niedostrzeganie problemów samorządów w parlamencie. Decyzje, które podejmowane nie służą samorządom, wręcz odwrotnie, utrudniają im funkcjonowanie, więc uważałem, że udział w wyborach, a następnie ewentualne bycie w parlamencie, bycie posłem przez byłych samorządowców służyło będzie również rozwojowi samorządności w kraju. Brałem to pod uwagę. Decyzję podjąłem niedawno, nie ukrywam. To nie jest kwestia, że pół roku temu.
Brałem wiele aspektów pod uwagę, bo przecież, proszę Państwa, czas, czas najwyższy. Dzisiaj, dzisiaj niektóre ugrupowania już e, zgłaszają swoich kandydatów, niektóre już pewnie mają, jeszcze nie zgłaszają. E, w, oczywistą jest rzeczą, że gdybym startował, to startowałbym z listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej w związku z powyższym, bo, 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 bo jestem stały w poglądach, stały w uczuciach i nie zmieniam tego w zależności od koniunktury e, swojego usytuowania. A dzisiaj w S L D toczy się dyskusja, kto ma reprezentować e, miasto Świnoujście w wyborach, w wyborach e, parlamentarnych. Dzisiaj dyskusja jest w kołach, za chwilę będzie na, na, na poziomie powiatu, potem województwa i wreszcie Warszawa decyduje. Więc uznałem, że to jest ostatni moment, kiedy powinienem się opowiedzieć, czy będę rywalizował z innymi, bo przecież kandydatów pewnie będzie wielu, czy nie. I, i, i myślę, że to był ostatni ten termin, kiedy tą decyzję powinienem podjąć. Podjąłem taką, że, że, że będę przez kolejne jeszcze trzy lata i kilka miesięcy pełnił funkcję prezydenta, bo Świnoujście potrzebuje wiele, wiele zmian, tak jak Państwo tego mieszkańcy Świnoujścia obecni na tej konferencji zapewne oczekują.
Wojtek Bartowy, były Świnoujście.
Panie prezydencie, S L D zapowiada, planuje całkiem niezły wynik w najbliższych wyborach parlamentarnych. Nie uważa pan, że byłby bardziej pan potrzebny miastu w parlamencie niż tutaj? A tutaj na przykład mógłby być kimś, jakiś prezydent również z S L D.
Nie pan, no, nie, mo, nie można się, wie pan, no, gdy, gdyby prawo zezwalało, że można być samorządowcem, a jednocześnie posłem, bo nie, nie, nie wszędzie tak jest jak, jak, jak w Polsce, to być może bym brał to, taką decyzję bym podjął. Ponieważ prawo tego nie uniemożliwia tego typu rozstrzygnięcie, w związku z tym musiałem dokonać wyboru. Ja jestem przekonany, jestem przekonany, że kandydat do parlamentu ze Świnoujścia, z S L D, to jest jedyny kandydat, który ma szansę wejść do parlamentu.
Myśli pan o pani Agatowskiej?
Wie pan, tak, myślę o kilku, kilku osobach, bo S L D dysponuje kilkoma kandydatami, którzy, którzy mają szansę skutecznie ubiegać się o mandat. A to skuteczne ubieganie się o mandat to jest, to jest do, znana osoba, osoba, która coś już osiągnęła w życiu, ale również, co, co jest równie ważne, zwróćcie Państwo uwagę, miejsce na liście wyborczej. Bo jeżeli y, słyszymy, że nasi kandydaci z, na przykład z ugrupowań, które mają szansę wprowadzić kandydatów na listy e, do Sejmu, e, mają zapewnione miejsca gdzieś odległe, no to, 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 to nie mają żadnych szans, żeby, żeby skutecznie ubiegać się o mandat. I to sobie otwarcie powiemy.
I w związku z tym miejsca od jeden, dwa, trzy, cztery to, to, to jest jakaś gwarancja, plus dobre nazwisko do uzyskania sukcesu. I, i jeżeli usłyszę, że, że, że z PiSu na przykład przedstawiciel Świnoujścia jest na miejscu od jeden do trzech, no to powiem, to życzę mu sukcesu, niech wygra. A jeżeli słyszę, że, że z Platformy Obywatelskiej są dwie kandydatury, dwie panie, bardzo zacne radne, ale mają miejsca odległe, no to, to ja wiem, że na pewno nie wygrają, bo przed nimi jest wielu kandydatów, by obecnych posłów jeszcze, którzy, którzy mają zdecydowanie większe szanse, tym bardziej, że Szczecin będzie tym, tym, na, na tą największą aglomeracją, która da najwięcej głosów poszczególnym kandydatom. I jeżeli dzisiaj słyszę, że przedstawiciel Świnoujścia z list S L D ma szansę mieć dobre miejsce na liście, a dobre miejsce to dla mnie to jest od jeden do czterech, to, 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 to jest to jedyny kandydat, który może reprezentować nas w przyszłym parlamencie. Dlatego apeluję do wszystkich mieszkańców, wspierajmy tego jednego najlepszego. Bo dotychczas w kadencji, która, która się kończy, nasi parlamentarzyści, a szczególnie ci parlamentarzyści, którzy mieli najwięcej do powiedzenia, czyli z opcji, która sprawuje władzę, naprawdę Świnoujściu nie pomagali. Przyjeżdżali na sesję czasami, mówili mądre słowa e, i wyjeżdżali. Natomiast pomoc z ich strony praktycznie, ja to mogę stwierdzić, e, była żadna. Oprócz słów, czynów niestety nie dostrzegam.
To jaki kandydat S L D uzyska poparcie prezydenta Żmurkiewicza?
Każdy, który zostanie zgłoszony przez S L D.
A padło nazwisko pani Agatowskiej, a ktoś jeszcze na przykład?
No, pani Agatowska jest to bardzo dobrym kandydatem. No to ja, ja, ja widzę, że Państwo macie doskonałe rozeznanie i, i ja, ja też to, to nazwisko, prawda, na, na, na swojej liście prywatnej, którą nie ujawnię, no, mam i, i jest, jest na no, czołowym miejscu tutaj. Także, ale mówię, no,
Myślę, że wkrótce odbędzie się konferencja S L D, na której zostaną poruszone te tematy. Tutaj rozpatrujemy kwestię kandydatury pana prezydenta.
to ja nie jestem proszę Państwa we władzach S L D, żeby była jasność, ja jestem tylko szeregowym członkiem. Członkiem jednego koła i na tym, na posiedzeniu tego koła, na spotkaniu tego koła w dniu jutrzejszym będziemy dokonywali wyboru naszego, naszego kandydata, który, który koło zgłosi. Tak to funkcjonuje.
A wspomniał pan, że pani Agatowska jest na czołowym miejscu, a kto jest jeszcze na tych czołowych miejscach w pana prywatnej liście?
To ja zostawiłem listę w gabinecie, nie, nie pamiętam.
Ale nie, nie pamięta pan.
Nie, nie pamiętam.
Gdyby pani Agatowska wygrała, kogo by pan widział na stanowisku zastępcy?
Żeby została posłem? Tak. Do tego jej życzę, żeby startowała. Będę na nią głosował. Natomiast, natomiast kogo bym widział na, na jej miejsce? A tak daleko, wiecie Państwo, jeszcze nie, nie, nie prowadziłem jakichś tutaj e, przemyśleń. Na pewno znajdziemy bardzo, bardzo wielu. Na pewno będzie to osoba e, młoda. Tutaj wszyscy optujemy, żeby, żeby, żeby stawiać na młodzież. Ja to zrobiłem i będę to kontynuował.